Oto dwa ostrza. To ostrze typu MC będzie idealne do kruszenia lodu, a to będzie idealne do siekania mięsa, twardego sera, czosnku, ziół, cebuli czy orzechów. Zacznijmy od skruszenia lodu, mocując końcówkę MC. Nie należy przekraczać maksymalnej pojemności i maksymalna długość pracy to minuta. Potem należy odczekać 3 minuty, aby wznowić pracę. Zwalniamy blokadę i lód mamy już skruszony. A teraz zamocuję drugi nóż i posiekam cebulę. Wystarczą dokładnie 2-3 sekundy. W przeciwnym razie zrobimy z cebuli miazgę. I posiekany parmezan.